Czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosłej krwi.
Generałowie na cenzurowanym.
Wojna to ludzie. Kto dowodził wojskiem polskim? Na czele stał Edward Rydz-Śmigły, jeden z wybitniejszych polskich wyższych oficerów, typowany na to stanowisko, choć nie bez pewnych zastrzeżeń przez marszałka Piłsudskiego. Piłsudski uważał, że z wszystkich możliwych kandydatów nie ma dobrego, ale z wszystkich nie najlepszych najlepszy będzie Rydz. Miał zastrzeżenia co do jego możliwości myślenia strategicznego i tu się niewiele pomylił, bo Śmigły popełnił kilka błędów strategicznych. Opinię ówczesnego dowódcy, znajdujący się w trakcie organizacji Warszawskiej Brygady Pancerno-Motorowej pułkownika Stefana Roweckiego, późniejszego legendarnego generała Grota. Pisane na gorąco w lipcu, w sierpniu 1939 roku. Będę przytaczał, bo to ogromnie charakterystyczne, ciekawe, zobaczymy, jak to się sprawdziło na wojnie. Więc od SGO Narw. Generał Czesław Młot-Fijałkowski.
Typ dowódcy, lecz maksimum do poziomu dowódcy dywizji piechoty na wojnie byłby dobry.
Dodajmy, okazał się bardzo zły. Nie spełnił tych oczekiwań. Armia Pomorza, generał dywizji Bortnowski.
Ma opinię bardzo tęgiego dowódcy armii. Myślę, że nie mylą się ci, co na niego stawiają.
Pomylili się straszliwie. Bortnowski był katastrofą. Doprowadził do klęski swojej armii. W bitwie w Borach Tucholskich nieumiejętnym dowodzeniem, a potem zaprzepaścił wszelkie szanse, jakie dawała bitwa nad Bzurą, zachowywał się haniebnie. Dalej, generał dywizji Kutrzeba. Znowu opinia Roweckiego.
Ma wszystkie dane na dowódcę armii, z wyjątkiem doświadczenia osobistego w dowodzeniu.
Niestety tak. Jego nazwisko związane z bitwą nad Bzurą, przeceniane, przereklamowane. Kutrzeba miał zmysł operacyjny, był świetnym szefem sztabu, na dowódcę armii zabrakło mu charakteru. Dalej. Generał Juliusz Rómmel, Armia Łódź.
Typ wodza do wykonania nieskomplikowanych operacji, ale wymagających temperamentu i gwałtowności.
Generał Rómmel wyróżnił się w kampanii jedną rzeczą, gwałtownością i temperamentem w ucieczce od swoich wojsk. Zasłużył na pluton egzekucyjny, na sąd wojskowy za dowodzenie armią Łódź, za ucieczkę, za porzucenie wojsk na polu walki. Dalej, generał brygady Antoni Szyling.
Umysł prosty, żołnierski, nieskomplikowany, na pewno prosto i dobrze wykona zadania nieskomplikowane.
Znowu omyłka Roweckiego. Nie mówię o tym przecież, żeby znęcać się nad Roweckim, tylko to pokazuje bardzo istotną rzecz, jak opinie czasów pokoju mają się do rzeczywistości wojennej. A zatem Antoni Schilling, najwybitniejszy dowódca tej wojny po stronie polskiej, czy jeden z dwóch najwybitniejszych, wykonał w sposób znakomity najtrudniejsze zadania, jakie miał, przedzierając się z nadgranicy śląskiej aż pod Tomaszów Lubelski z niewiele uszczuploną armią. I wreszcie generał Kazimierz Fabrycy.
Ma dużą lotność i zdolność projektowania operacji. Może być jedynie za miękki w ich realizowaniu.
Był bardzo miękki, głównie scharakteryzował się podobnie jak Rómmel porzuceniem swoich wojsk i Dąb Biernacki, Armia Prusy.
Typ dowódcy armii w wykonywaniu brutalnego, ściśle określonego zadania, na przykład przełamywania obrony za wszelką cenę.
To samo, porzucenie wojsk i to dwukrotny sąd wojskowy. Nie znaczy to oczywiście, proszę Państwa, że wszyscy polscy generałowie się tak bili. Do jasnych postaci, bardzo jasnych, należy generał Wiktor Thommée, który zebrał porzuconą, osieroconą armię Łódź, doprowadził ją do Modlina i w sposób znakomity dowodził obroną Modlina. Świetnie bił się w drugiej fazie kampanii generał Kazimierz Sosnkowski. Dobrze dowodził obroną Wybrzeża kontradmirał Józef Unrug i tak dalej, i tak dalej. Były jasne i ciemne strony, ale co o tym generalnie można powiedzieć o polskich wyższych dowódcach? Badałem ten problem, zajmuję się nim od lat. Należy sformułować taki wniosek, że wyższy korpus dowódczy był najsłabszym ogniwem Wojska Polskiego w kampanii 1939 roku. Żołnierz bił się powyżej przeciętnej. Dobrze albo i bardzo dobrze. Młodszy korpus oficerski co najmniej dobrze. Natomiast generalicja en bloc zasłużyła dowódcy wielkich jednostek w sumie co najwyżej na ocenę dostateczną. Prawie nikt z generałów legionowych, którzy jako pułkownicy, a czasem już i generałowie wyróżnili się tak często bardzo w wojnie 20 roku, ale mając nad sobą Piłsudskiego, nie zdał tego egzaminu. Zdali prawie wyłącznie oficerowie z armii zaborczych. Co to oznacza? Wojsko jest rzemiosłem, wymaga dobrej szkoły. Legioniści przy swoim patriotyzmie, zaangażowaniu, oddaniu, bo tego nie można przecież negować, to poświadczyli w 14 roku, nie mieli tego elementarza wojskowego, nie mieli tych podstaw wojskowych i to w warunkach najtrudniejszych dało się znać.
Czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosłej krwi.
Prawda o wrześniu 1939 roku.
Pomysł niemiecki był prosty. Uderzamy dwoma wielkimi pancernymi kleszczami z Pomorza i z Prus Wschodnich jedno ramię w kierunku Warszawy i ze Śląska na Częstochowę, Piotrków i Warszawę z drugiej strony. Za Warszawą zamykamy te kleszcze. Niemcy posłużyli się tutaj nową zupełnie taktyką i sposobem użycia wojsk, która zyskała sobie w sumie nazwę Blitzkriegu. Polegało to na zmasowanych uderzeniach lotnictwa szturmowego, osławionych sztukasów, na pozycje nieprzyjacielskie, paraliżowanie woli obrony, bo sztukasy były mniej groźne jak straszne, dzięki na przykład wyjącym syrenom, crescendo owych syren, pracujących na najwyższych obrotach silników, jazgot bomb, to powodowało dla ludzi nieosłuchanych w tym nieprawdopodobny szok. I na takie przyduszone wojsko wychodziły jednostki pancerne, które masą rozbijały front i parły naprzód. Zaplecze oczyszczała piechota. Pan Bóg we wrześniu 1939 roku był łaskawy dla Niemców. To było najsuchsze, najcieplejsze i najbardziej bezchmurne lato od wielu, wielu, wielu lat. To spowodowało, że z jednej strony niemieckie lotnictwo mogło bezkarnie i od wschodu do zachodu słońca działać na polskim niebie. Po drugie, że stosunkowo łatwo po słabych i coraz słabszych w miarę na wschód polskich drogach mogły się przemieszczać niemieckie kolumny pancerne. To, co stanowiło pewien atut Polski w tej wojnie, słaba sieć drogowa, przestało istnieć. Przestały istnieć także wielkie przeszkody wodne. I wreszcie trakcja, czyli ciąg armii polskiej, był oparty na koniach. Wrzesień był tak suchy i sierpień był tak suchy, że powysychało mnóstwo studni. Znaczna ilość porzuconych armat, porzuconego polskiego sprzętu nie jest wynikiem nacisku nieprzyjaciela czy tchórzostwa żołnierzy, ale tego, że konie pociągowe padają, że nie ma po prostu tych zwierząt. To były czynniki niekorzystne meteorologicznie. Odegrały niewątpliwy wpływ na bieg kampanii. Rydz-Śmigły miał taką koncepcję, że należy trzymać się tak zwanej pozycji granicznej, a potem odchodzić schodami w dół z północnego zachodu aż po południowy zachód. Rozmieszczona najniżej na mapie armia Kraków miała stanowić pivot, taką oś polskiego odwrotu. Ona była silnie umocowana w dobrych umocnieniach na Śląsku. To był jedyny element granicy polsko-niemieckiej nieźle umocniony i miał osłonić odwrót. Niestety, wdarcie się niemieckich wojsk pancernych spowodowało, że już 2 września armia Kraków musiała odejść ze swoich pozycji. To spowodowało zrolowanie całego polskiego frontu. Ponadto praktycznie od 4-5 września w warunkach rwącej się łączności Rydz-Śmigły zaczyna w coraz większym stopniu tracić zdolność dowodzenia wojskami. Praktycznie koło 9 września nie ma już takiej możliwości, żeby przekazać jakiekolwiek rozkazy i mieć jakiekolwiek informacje o położeniu na froncie. Wojna po stronie Polski Zmienia się w szereg bitew także dość chaotycznie dowodzonych. To w ogólnej ocenie trzeba brać pod uwagę.
Anonimowy poeta pisał.
Gdy bój nad Bzurą wrzał, a wróg tysiącem dział otoczył nas i bił, nie straszna czołgów stal, lecz strasznie sercu żal, że nam zabrakło sił.
Bzura dość szczególna sytuacja. Opóźnienie wojsk polskich, dwóch armii, właściwie półtorej armii, bo połowa to, co zostało z armii Pomorze po bitwie w Borach Tucholskich i nietknięta armia Poznań znalazły się niejako na tyłach nacierających w kierunku Warszawy wojsk niemieckich. Tu jeszcze jest inspiracja Rydza. Rydz doszedł do wniosku, że należy samobójczo poświęcić te wojska, żeby skupić tu siły niemieckie, osłabić nacisk na południowym i na północnym skrzydle frontu i ułatwić oddziałom stamtąd wycofanie się na południowy wschód, bo wtedy już w umyśle naczelnego wodza dojrzała koncepcja tak zwanego przedmościa czy przyczółka rumuńskiego obrony na południowo-wschodnich krańcach Rzeczpospolitej. Z drugiej strony tego rodzaju uderzenie mogło zdezorganizować szyki niemieckie. Bitwa największa w kampanii i w tym momencie, kiedy została rozegrana, największa bitwa w historii, warto sobie z tego zdawać sprawę, większa niż największe bitwy I wojny światowej, jeśli chodzi o ilość zaangażowanego wojska na polu bitwy. Bitwa nad Bzurą trwa około 2 tygodni. W sumie w pierwszej fazie Polakom udaje się rozbić jedną z zaskoczonych dywizji niemieckich. To jest największym sukcesem i znacznym sukcesem. Potem Niemcy rzeczywiście ściągają siły, ściągają lotnictwo, broń pancerną, powstrzymują Polaków, powstrzymują ich także przed przedarciem się do Warszawy. W sumie z owych dwóch armii resztki 3 dywizji docierają do walczącej już wtedy stolicy.
Znamienną datą w historii Polski jest obrona poczty w Gdańsku przez jej pracowników 1 września 1939 roku. Zastępcą dowódcy obrońców poczty był Alfons Flisykowski, którego syn opowie o dzielnej postawie gdańskich pocztowców.
Wybucha wojna, 1 wrzesień. Niemcy usiłują natychmiast zlikwidować polską placówkę w centrum miasta Gdańska. Usiłują wkroczyć do budynku. Pocztowcy są przygotowani na taki wariant niemiecki i podejmują obronę. Założenia taktyczne zakładały, że Poczta Polska będzie się bronić przez okres 6 godzin do momentu wkroczenia od strony Tczewa Starogardu polskich oddziałów, które zajmą pocztę. Wprawdzie rozkaz ten wkroczenia polskich wojsk został odwołany przez dowództwo operacyjne polskie, ale niestety w dziwnych okolicznościach nie dotarł do pocztowców, którzy byli przekonani, że otrzymają pomoc i oczekiwali tej pomocy, no niestety nie doczekali się.
Przy trudnościach z opanowaniem budynku Niemcy postanowili budynek podpalić. Sprowadzili cysterny z benzolem i sikawek takich strażackich oblali i wpompowali do piwnic budynku benzol, a następnie ostrzałem i rzutami granatów spowodowali jego zapalenie. No i to już był jednoznacznie koniec działań operacyjnych i obronnych pocztowców. W samej obronie uczestniczyło około 50. Mówi się około, dlatego że po walkach Niemcy znaleźli jeszcze zwęglone całkowicie szczątki trzech osób, które nigdy nie zostały zidentyfikowane. Ale obrońców, wszystkich tych, którzy byli znani, którzy byli zewidencjonowani przez urzędy pocztowe, było 50. Z tego 6 zginęło bezpośrednio w walce, 6 zmarło w wyniku odniesionych ran w szpitalach i 38 obrońców, którzy wyszli z tego budynku, poddając się, którzy zostali następnie rozstrzelani. To był mord, który potem został udowodniony w wyniku procesu sądowego, jaki się toczył. Zresztą w wolnym mieście Gdańsku nie obowiązywała kara śmierci. Poza tym pocztowcy bronili swojego budynku, nie wychodząc z tego budynku. Atak był napadem, zwykłym, normalnym, bandyckim napadem i w żadnym wypadku nie można było zastosować wobec nich kary śmierci. No mimo to zastosowano i dopiero na początku lat 90. toczył się proces przed Sądem Krajowym w Lubece i tam przeprowadzono rozprawę, rehabilitując wszystkich obrońców poczty i potwierdzając niezgodność wyroku z ówczesnym prawem, nawet nazistowskim, jakie obowiązywał.